Cześć, witajcie, z tej strony Robert. Zapraszam Was dzisiaj do recenzji Lumii 550, czyli taniego urządzenia od Microsoftu opartego o Windows 10. Przypominam, że jest to pierwsze urządzenie, które testuję na Windowsie 10. No i właśnie muszę powiedzieć, że ten aspekt, jeżeli chodzi o to urządzenie, to jest duży, duży plus, natomiast samo urządzenie już nie do końca. Oczywiście zdaję sobie z tego sprawę, że to jest bardzo budżetowy smartfon, natomiast myślę, że spodziewałem się czegoś lepszego. Zacznijmy sobie od specyfikacji, od wyglądu urządzenia. Oczywiście 4,7 cala, rozdzielczość HD, czyli 1280 na 720 pikseli, około 315 pikseli na cal, więc nie ma jakiegoś specjalnego tutaj problemu, jeżeli chodzi o rozdzielczości. Wszystko, czy w większości przypadków powinno wyglądać bardzo w porządku. Natomiast gorzej jest ze specyfikacją, bo mamy tutaj Snapdragona 210, jest to bardzo niska jednostka, 1,1 GHz, 4-rdzeniowa, Adreno 304, 1 GB pamięci RAM i 8 GB wbudowanych, jeżeli chodzi o pamięć, gdzie naprawdę system zabiera dość sporo z tego. Samo urządzenie jest wyposażone w aparat 5 megapikseli z tyłu, 2 megapiksele z przodu, który możemy właściwie sobie pominąć. No i na dokładkę mamy baterię 2100 mAh. Sama bryła urządzenia jest naprawdę bardzo fajna i tutaj bym się do niczego właściwie nie przyczepił, bo zauważyłem, że pomimo tego, że mamy bardzo błyszczący plastik z tyłu, on jakoś super szybko nie łapie rysek, ja nie zauważyłem, nosiłem go w torbie, w kieszeni, gdzieś tam leżał w plecaku, więc nie zauważyłem. Oczywiście palcuje się to niemiłosiernie, natomiast nie widzę tutaj jakichś specjalnych przetarć, rys, czegoś takiego, więc prezentuje się to po prostu ładnie. No może ten tył nie jest jakiś zaskakujący, nie mamy tutaj po prostu jakiegoś efektu wow, natomiast wszystko jest ładnie, schludnie i wydaje mi się, że może po prostu się podobać. Jeżeli chodzi o ramki, ramki oczywiście są takie dość kwadratowe, płaskie. To w mojej ocenie jest naprawdę bardzo fajne i rzeczywiście jest to podobne na przykład do Lumii 635, którą testowałem, ale mnie to specjalnie nie przeszkadza, ten wygląd jest jak najbardziej w porządku. Myślę, że to wystające szkło, jeżeli chodzi o ekran, też robi fajne wrażenie, więc ogólnie jeżeli chodzi o wygląd, jak najbardziej na plus. Jeżeli chodzi o ramki, to oczywiście z prawej strony przycisk głośności, przycisk zasilający, na dole złącze do ładowania. Tutaj mamy mikrofon, trochę sporo miejsca zmarnowano, jeżeli chodzi o ten właśnie dolną część. No u góry nie wygląda aż to tak źle, mamy głośnik, czujniki i przednią kamerkę, napis Microsoft, no mniej więcej ta sama odległość, natomiast tu już coś się znalazło, tu mamy niestety wolną przestrzeń. Z tyłu aparat, tak jak wspomniałem, 5 megapikseli, bardzo malutka dioda doświetlająca LED, logo, no i na dole mamy głośnik. U góry złącze na słuchawki 3,5 mm i to właściwie tyle. Samo urządzenie naprawdę fajnie leży w dłoni i tu bym się również do niczego nie przyczepił, natomiast sporym problemem jest to, żeby po prostu zdjąć sobie tą klapkę, bo to nie jest prosta sprawa i mówiłem o tym wcześniej. A jak już nam się to uda zrobić, to możemy sobie zajrzeć do baterii. Mamy też złącze na microSD, tutaj mamy złącze na kartę nano SIM i to właściwie tyle. Tu jest ten głośnik, który wydaje się stosunkowo duży, jak na ten mały otwór, który mamy w samej klapce i naprawdę ten głośnik gra całkiem, całkiem przyzwoicie. Zacznijmy sobie od tego, że Windows 10 to jest ta sama konwencja co przy Windowsie 8, czyli mamy kafelki, które możemy sobie aranżować, oczywiście mniejsze, większe, wrzucać sobie, jedne są animowane, inne są stałe, niektóre są jakby widgetami, inne tylko skrótami do aplikacji. W prawo przechodzimy do wszystkich naszych aplikacji, które możemy sobie tutaj przewijać. No i oczywiście możemy przejść sobie bezpośrednio albo z aplikacji, albo też tutaj stąd do ustawień. To, co się natomiast zmieniło, to to, że mamy teraz więcej tych wszystkich przełączników i to jest jak najbardziej na plus, to możemy sobie również tutaj edytować, to jest w porządku. Mamy możliwość również edytowania tych czterech, które są dla nas najważniejsze. A to, co dla mnie jest osobiście bardzo istotne, to to, że same ustawienia zostały wreszcie świetnie posegregowane. To znaczy, nie ma tu jakiegoś problemu z rozpoznawaniem elementów, gdzie co powinno być. Miało to niestety miejsce w Windowsie 8. Dodatkowo mamy funkcję, żeby po prostu szukać sobie czegoś konkretnego, jeżeli chodzi o nasze opcje, więc jeżeli chcemy znaleźć, gdzie zmienić tło urządzenia, no to możemy sobie wpisać odpowiednią frazę i automatycznie nas do tego przeniesie. No właśnie, i w tej personalizacji, bo od tego bym chciał zacząć. Oprócz tego, że jakby na ekranie głównym możemy oczywiście robić sobie osobne tło, możemy sobie ustawiać przezroczystość, możemy również sobie robić tutaj kolory, czyli jakby kolor wiodący, który będzie i w ustawieniach, i wszędzie możecie zobaczyć. Zmienimy sobie na niebieski. Ok, i wracamy. I teraz już mamy u góry niebieski, tutaj też jest niebieski, więc no wygląda to o tyle lepiej, że możemy sobie po prostu to dowolnie segregować. No i teraz po prostu prezentuje się to znacznie lepiej. Ale jak widzicie, niestety sam interfejs wygląda dość kiepsko. To znaczy tu możemy sobie pasek również zmienić, jeżeli chodzi o interfejs cały na biało, ale wtedy będzie zużywał nam więcej energii, oczywiście musimy o tym pamiętać, więc lepiej po prostu się przełączyć na ciemny. Niestety, ale sam interfejs mocno klatkuje i tutaj w bardzo prostych ustawieniach i czynnościach, czyli przechodzeniu przez kolejne elementy menu, to się bardzo często pojawia. Niestety te elementy gdzieś tutaj zawodzą. Po prostu nie jest to jakoś super zoptymalizowane, pomimo tego, że miałem już dwie aktualizacje, jedną przed chwilą nawet robiłem i obydwie zapewniały mnie, że urządzenie będzie działało szybciej. Warto wspomnieć oczywiście o ekranie blokady. Tutaj mamy te aplikacje, które możemy sobie dodawać. Możemy również oczywiście w tym miejscu, gdzie mamy ten ekran, odczytywać wszystkie dodatkowe informacje, które będą nam się pojawiały, jak nieodebrane połączenia, jakieś tam wiadomości, informacja, czy jest urządzenie na przykład wyciszone, więc to jest jak najbardziej w porządku. To oczywiście również zjada troszkę tej baterii, natomiast niezbyt dużo. Jeżeli jesteśmy przy baterii, to od razu Wam powiem, że no nie ma tutaj szału, naprawdę wydaje mi się, że to jest taki 1 do 1,5 dnia maksymalnie. Ciężko tutaj policzyć oczywiście godziny, bo nie ma takich statystyk. Natomiast no to nie jest urządzenie, które wytrzyma intensywny czy średnio intensywny cały dzień pracy, tak? Tutaj oscylowałbym, że to jest koło 3 godzin na ekranie, coś takiego do 3,5 może.
Więc no mimo wszystko no bez rewelacji, bo przecież mamy małe urządzenie, małą rozdzielczość, bardzo niskie podzespoły, bateria nie jest jakaś tam tragiczna, ponad 2000 mAh, więc sumarycznie nie wypada po prostu to najlepiej. Muszę powiedzieć, że niestety sam interfejs, tak jak w przypadku niskich specyfikacji w Windowsie 8 i tych poprzednich wersjach, działa dużo lepiej. Tutaj w Windowsie 10 widać, że to jest chyba trochę bardziej zasobożerne, bo te aplikacje nie dość, że się po prostu dłużej otwierają, no po prostu troszkę jest to frustrujące. Możecie zauważyć, jak długo to trwa. Jeszcze jest teraz ładowanie, zanim nam się tutaj to załaduje. I tak właściwie jest z wszystkimi aplikacjami, bo one najpierw mają ekran początkowy, później no musimy czekać, aż nam się to załaduje. Fajnie, że zostały te dobrze znane gesty, czyli tutaj chociażby powrót do poprzednich aplikacji, tutaj wyłączanie tych aplikacji, jeżeli z nich nie chcemy, jeżeli jesteśmy w jakiejś konkretnej aplikacji, powrót do ostatniego menu jak najbardziej. I to, co jest fajne, mały ekran 4,7 cala oczywiście, a mamy możliwość tutaj po prostu skorzystania z takiej funkcji, żeby no, ekran był obniżony do połowy. Oczywiście możemy odpalać sobie bezpośrednio tutaj aplikacje, one wtedy są jak najbardziej mniejsze, natomiast jeżeli dotkniemy sobie tutaj albo nic przez dłuższy czas nie będziemy robić, to wszystko wróci jakby do normalnej formy, więc wydaje mi się, że to jest jak najbardziej w porządku. Przejdźmy sobie teraz do aparatu. 5 megapikseli z tyłu, no nie urywa, to już mówiłem na samym początku. Natomiast jeżeli jest wystarczająca ilość światła, to te zdjęcia są, bym powiedział, poprawne. Niestety z dużą szkodą dla tych wszystkich elementów, które są delikatnie już ciemne, bo to widzicie na podglądzie, one niestety generują w tych miejscach, matryca generuje bardzo dużo szumu, naprawdę bardzo, bardzo dużo szumu i nie da się z tym właściwie nic zrobić. Natomiast w ciągu dnia, oczywiście gdzieś tutaj macie zdjęcia na podglądzie, w ciągu dnia te fotki no, potrafią być nawet dobre, ładnie rozmazuje gdzieś tam tło, więc zestawiając to z innymi Androidami nie jest naprawdę źle. Mamy tryb Pro taki, gdzie możemy zmieniać sobie czułość, ISO, kilka dodatkowych rzeczy jak ostrość, no możemy się troszkę pobawić, oczywiście w ramach rozsądku. Natomiast przechodząc do ustawień, no to co jest minusem, to oczywiście filmy tylko HD, to jest mocno słaba sprawa. Tylko cyfrowa stabilizacja wideo, chociaż oczywiście pamiętajcie o tym, że to jest bardzo budżetowe urządzenie, chociaż wydaje mi się, że powinno być już Full HD chociażby w tym urządzeniu. Przejdźmy sobie teraz do jakości odtwarzanych dźwięków w tym urządzeniu i ten głośnik naprawdę jest bardzo, bardzo dobry moim zdaniem. Strasznie mnie zaskoczył na plus, jeżeli chodzi o to urządzenie. Tak budżetowe i tak małe, on naprawdę gra bardzo, bardzo głośno i po prostu nie najgorzej.
Śmieszną sprawą natomiast jest to, że w momencie, kiedy jesteśmy w odtwarzaczu, odtwarzamy sobie jakąś muzykę, wychodzimy z tego i co? I muzyka nam się dalej odtwarza, a my nie mamy jakby żadnego podglądu do tego, to znaczy nie ma żadnej informacji o tym, że tu się coś odtwarza, a muzyka leci w tle, nie ma nic na pasku, ani żadnego piktogramu, no niczego właściwie, więc no musicie pamiętać o tym, żeby później wyłączyć aplikację, bo no nie mamy do niej żadnego właściwie innego dostępu. W Antutu udało się wyrwać 25 439 punktów, co oczywiście jest no, bardzo dobrym wynikiem, powiedział. Natomiast moim zdaniem akurat tutaj te punkty są mocno zawyżone, bo niestety to urządzenie nie działa aż tak responsywnie, jak na to wskazuje tutaj ten wynik. Pamiętajcie, że z 8 GB właściwie 7,28, które mamy dostępne, gdzieś koło 3 już zabiera nam system, więc tak naprawdę no, dużo rzeczy tutaj nie zainstalujemy i właściwie microSD to tutaj podstawa. Oczywiście na Lumii 550 odpalimy jakieś nawet bardziej zaawansowane gry, natomiast jeżeli chodzi o różne produkcje, będzie to wyglądało różnie, czyli no, na jednych będzie po prostu działało to płynniej, na innych mniej. Warto wspomnieć o tym, że urządzenie się niesamowicie nagrzewa. To jest spory, spory minus. To urządzenie normalnie, jak pracujemy gdzieś tam na interfejsie, to potrafi się sporo nagrzać. Podczas wymagających gier 3D jest naprawdę bardzo, bardzo ciepłe. No i miejcie po prostu to na uwadze, bo to nie jest zbytnio komfortowe takie trzymanie tego gorącego plastiku. Jeżeli chodzi o Windowsa 10, mamy tutaj nową przeglądarkę Microsoft Edge. I o ile sama przeglądarka jest naprawdę bardzo w porządku, wszystko renderuje, łapie wszystkie jakieś tam dziwne elementy stron i wyświetla je prawidłowo, o tyle samo urządzenie w momencie, kiedy no, gdzieś tam odświeżamy sobie strony i tu te pełne, niestety nie dzieje się to błyskawicznie. Musimy poczekać, te strony nam się, jak widzicie, troszkę wczytują. Tutaj, żeby coś zostało gdzieś w kartach, to zapomnijcie, bardzo szybko gdzieś to ucieka. Natomiast nie mam żadnych zastrzeżeń praktycznie do ekranu. On się troszeczkę przyciemnia, natomiast jest wystarczająco jasny, nawet na dworze nie będzie tutaj żadnych większych problemów, więc jeżeli chodzi o ekran, wydaje mi się, że ta matryca IPS jest naprawdę bardzo, bardzo w porządku. Podsumowując, Microsoft Lumia 550 to dość kontrowersyjne urządzenie z kilku powodów. Mamy tu kilka bardzo fajnych rozwiązań, fajnych rzeczy, natomiast kilka rzeczy jest naprawdę bardzo, ale to bardzo słabych. Zacznijmy sobie od obudowy. Obudowa jest naprawdę w porządku, tutaj za dużo nic jakoś specjalnie nie skrzypi, sam design jest całkiem fajny, to się jakoś specjalnie, ta klapka błyszcząca się nie rysuje, więc jeżeli chodzi o wygląd urządzenia i obudowę, jak najbardziej w porządku, chociaż ciężko zdejmuje się ten tylny panel. Drugi element to jest taki, że mamy bardzo fajnie zaprojektowany Windows 10.
To jest spory plus w porównaniu do poprzedniej wersji. Oczywiście no, nie ma jakoś super dużo aplikacji, brakuje tego, co byśmy chcieli z Androida, natomiast jest dużo, dużo lepiej, fajniej to wygląda. Część rzeczy rzeczywiście poprawiono, pasek powiadomień, możliwość konfiguracji, sam system wygląda po prostu inaczej, więc to jest jak najbardziej na plus. Natomiast samo urządzenie niestety jest bardzo mało wydajne, niestety, bo zdarza się, że klatkuje gdzieś tam w interfejsie i pomimo tego, że nie jest to jakaś wydajna jednostka, zarówno procesor, jak i układ graficzny, urządzenie się dość mocno grzeje. Były tutaj dwie aktualizacje, które miały już to poprawić, niestety no, póki co chyba nie do końca się udało. Natomiast jeżeli chodzi o sam interfejs, sporo poprawili i naprawdę strasznie mnie to cieszy. Aparat jest bardzo podstawowy i myślę, że spokojnie może konkurować ze smartfonami z Androidem za 500-600 zł, jak najbardziej. Aparat do selfie niestety w ogóle się nie liczy, bo bardzo dużo szumu generuje, nawet jeżeli jest słoneczny dzień, więc to niestety słabe. Dajcie znać, co myślicie. Trzymajcie się, zapraszam do komentarzy. No i cześć.